Seria poniesionych porażek sprawiła, że armia francuska znajdowała się w coraz gorszym położeniu. Głównodowodzący Bazaine nakazał wymarsz w stronę Metz, gdyż w oparciu o mury tej twierdzy postanowił bronić swoich pozycji. Z punktu widzenia pruskiego dowództwa była to idealna sytuacja, gdyż przesuwając swe dwie armie w okolice Verdun stopniowo odcinali wojsko francuskie od Paryża. Wkrótce też doszło do pierwszej zaplanowanej bitwy tej wojny, gdyż toczone do tej pory walki były bojami spotkaniowymi. Pod Gravelotte von Moltke wystawił dwustutysięczną armię i siedemset trzydzieści dział, gdy Bazaine dysponował sto sześćdziesięcioma tysiącami żołnierzy i pięćset dwudziestoma armatami. Francuzi rozlokowali się na wzgórzach na długości około dziesięciu kilometrów. Przeciwnik nadciągał od strony Mars la Tour, gdzie kilka dni wcześniej toczono krwawe boje. Jak pisał jeden z pruskich oficerów, maszerowano wśród rzędów trupów, końskie kopyta miażdżyły czaszki poległych, a ich kończyny wkręcały się w koła wozów. Mimo makabrycznej przeprawy lewe skrzydło złożone z sasów praktycznie bez odpoczynku ruszyło do natarcia. Wkrótce jednak zdano sobie sprawę, że należy poczekać na resztę oddziałów, które były daleko za nimi. Z kolei korpus generała Mansteina bez rozpoznania ruszył na centrum i rozpoczął kanonadę artyleryjską. Francuzi okazali się lepsi na tym odcinku i rozbili wroga, ale ponownie wbrew rozkazom von Moltkego generał Steinmetz wsparł walczące oddziały. Prusacy dostali się w krzyżowy ogień i zostali zmasakrowani. Był to najlepszy moment dla Bazaina, by skontratakować chwiejące się wrogie oddziały. Takie rozkazy jednak nie padły, a z czasem na pole walki docierały nowe siły. Na lewym skrzydle przybyło silne zgrupowanie piechoty, które wspierane od frontu artylerią rozpoczęło okrążanie Francuzów. Tylko na tym odcinku Prusacy wystrzelili dwadzieścia tysięcy granatów, siejąc spustoszenie wśród obrońców. Gdy Sasi zmierzali, by zajść nieprzyjaciół z flanki, książę wirtemberski pchnął do ataku korpus gwardyjski. Atak ten został poprowadzony od frontu, co skończyło się tragicznie dla pruskich żołnierzy, gdyż zostali wystrzelani przez francuską piechotę. Ogień z karabinów Chassepot był tak skuteczny, że podczas owego ataku padło i zostało rannych ponad osiem tysięcy gwardzistów. Walczący po ich prawej stronie żołnierze z Hesji mieli takie same problemy.
Ponownie francuskie dowództwo nie reagowało na rozwój wydarzeń i nie zarządzono kontrataku. Pozwoliło to Sasom obejść pozycję Canroberta, a atak z flanki sprawił, że jego oddziały rozpoczęły odwrót. Z tego powodu kolejny korpus dostał się pod krzyżowy ogień, a jego żołnierze w panice zaczęli się wycofywać. W tym czasie Bazaine nie wychodził ze swojej kwatery i zrzucał odpowiedzialność na swych podwładnych. Posiadając trzydziestotysięczny odwód, nie użył go w walkach, co więcej, powstrzymał jednego z generałów, który chciał wesprzeć dowódców na zagrożonych odcinkach. Mimo stawiania oporu na swym lewym skrzydle, fatalnie dowodzona armia francuska wieczorem uległa rozpadowi. Jedynie zmęczenie i olbrzymie straty pruskich żołnierzy pozwoliły na jej wycofanie. Ostatecznie armia króla Wilhelma pierwszego zdołała wyprzeć Francuzów z zajmowanych wzgórz, ale poniosła straty sięgające nawet dwudziestu tysięcy zabitych przy dwunastu tysiącach poległych po stronie przeciwnika. Armia Renu wyruszyła do Metzu, przez co została odcięta od wojsk pod wodzą Mac Mahon, któremu towarzyszył cesarz Napoleon trzeci. Dodatkowo von Moltke podzielił swe siły na cztery części i dwie z nich ruszyły na Paryż. Dotarły też uzupełnienia w sile stu pięćdziesięciu tysięcy rekrutów. W czasie, gdy Mac Mahon w celu ponownego połączenia armii francuskich został wysłany pod Sedan, Bazaine tracił bezcenny czas i nieudolnie, bez większego wysiłku próbował wydostać się z Metzu. Von Moltke wykorzystał nadarzającą się okazję i zwrócił swe dwie armie w stronę osamotnionego marszałka. Wkrótce podążający za nim Bawarczycy rozbili jeden z jego korpusów. Zdano sobie sprawę, że pod Sedanem dojdzie do rozstrzygającego starcia. Armia pruska okrążyła siły francuskie i pierwszego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku rozpoczęła się bitwa. O godzinie czwartej bawarska dywizja wszczęła działania. Ponownie atak nastąpił zbyt szybko i wbrew instrukcjom głównodowodzącego. Skutkiem tego było zdziesiątkowanie nacierającego oddziału. Od wschodu zaczęły przybywać saskie oddziały, ale Francuzi odpierali ich ataki. Mac Mahon przybył na pole bitwy i wtedy eksplodował przy nim granat artyleryjski. Koń, którego dosiadał, został zabity, a on sam został ranny w nogę. Z tego powodu dowodzenie przejął generał Ducrot. Doprowadzi to do konfliktu w kwaterze dowodzenia, gdyż generał Wimpfen, będący wyżej w hierarchii, odmówi wykonywania rozkazów Ducrot. Wkrótce przybyły oddziały pruskie, które zaatakowały pozycje na północ od Sedanu. Późnym rankiem rozgorzały walki na całym froncie. Zmasowany ostrzał artyleryjski pozwalał stopniowo zaciskać pierścień wokół obleganych. Na nic zdało się przepędzenie Bawarczyków z Ballon, gdyż na północy i południu Prusacy powiększali swoją przewagę, spychając Francuzów do Sedanu. Ich działa nie mogły przeciwstawić się niezwykle skutecznemu ostrzałowi niemieckiemu, przez co francuscy artylerzyści wycofali swe armaty. W ślad za nimi ruszyła zdezorientowana piechota.
Konflikt Ducrot z Wimpfenem sprawił, że ten pierwszy chciał dokonać wyłomu na zachód i tak wyrwać się ze śmiertelnej pułapki. Ten drugi chciał zrobić to samo, tyle że na wschodzie. Obaj nie wiedzieli o swoich działaniach. Ducrot posłał ku Floye lekką brygadę kawalerii, ale jeźdźcy zostali rozstrzelani przez pruską artylerię i piechotę. Jak zapisał uczestnik wydarzeń, wszędzie były sterty zwłok, lecz próżno było szukać choćby jednego nietkniętego ciała. Wszystkie były okaleczone. Wypatrzyłem parę pięknych butów kawaleryjskich. Gdy je podniosłem, w środku nadal były nogi i stopy. Niedługo później większość francuskich korpusów bez ładu kierowała się do Sedanu. Część rzucała broń i błagała o litość. Jeszcze inni uciekali w stronę granicy belgijskiej. Ogólna panika ułatwiła zadanie artylerzystom pruskim, którzy mogli ostrzeliwać Francuzów z dwóch stron. Gdy zbliżano się do ich pozycji, wszędzie było widać skutki tej masakry. Mijano rozczłonkowane ciała ludzkie i truchła końskie, porzuconą broń oraz masy rannych piechurów. Ci, którzy przetrwali tę nawałnicę, skryli się w twierdzy, ale końcowy bilans był tragiczny dla Francuzów. Padło trzy tysiące ludzi, czternaście tysięcy zostało rannych, a dwadzieścia jeden tysięcy dostało się do niewoli. Straty Niemców wynosiły dziewięć tysięcy zabitych, rannych i zaginionych. Cesarz Napoleon trzeci przebywający z armią w oblężonym Sedanie wiedział, że nie było żadnej możliwości wyrwania się z twierdzy. Wkrótce francuski władca wysłał do króla pruskiego adiutanta z białą flagą i listem traktującym o kapitulacji. W toku prowadzonych negocjacji nie było innego wyjścia, jak zgodzić się na warunki podyktowane przez Moltkego i Bismarcka. Sto tysięcy żołnierzy francuskich dostało się do obozów jenieckich. Trzeciego września do Paryża dotarła informacja o tym, że cesarz trafił do niewoli. Wkrótce też zdetronizowano dynastię Bonapartych, proklamowano republikę i ogłoszono rząd tymczasowy, który podczas negocjacji nie zgadzał się na żadne straty terytorialne. Prusacy zbliżali się do Paryża. Zdobycie tak dobrze ufortyfikowanego miasta było nie lada wyczynem. Dwie armie zmierzające na stolicę liczyły dwieście czterdzieści tysięcy żołnierzy, gdy garnizon miasta składał się z czterystu tysięcy ludzi. Co prawda jedynie jedną piątą stanowili żołnierze regularni, ale byli oni wspierani tysiąc trzystoma działami z nieprzebraną ilością amunicji. Z fortów położonych nieopodal stolicy skutecznie nękano wroga. Deszczowe i chłodne dni komplikowały sytuację wojsk Moltkego, gdyż choroby wyłączyły z walki około piętnaście procent jego armii. Francuzi pod Orleanem gromadzili kolejne siły, więc szef sztabu generalnego posłał na południe pięć dywizji pod wodzą generała von der Tanna.
Prusko-bawarskie siły z łatwością rozbiły armię złożoną z rezerwistów i zajęły Orlean. Taki sam los czekał Châteaudun czy Chartres. Tymczasem zamknięta w Metzu armia cierpiała głód, a wypady po żywność kończyły się tragicznie, gdyż dobrze wcelowana artyleria masakrowała tych, którzy opuszczali twierdzę. Bazaine, nie uznający nowo powstałej republiki, posiadający wciąż pokaźnych rozmiarów wojsko, rozpoczął negocjacje z Bismarckiem. Pruski kanclerz chciał szybkiego zawarcia pokoju na jego warunkach i miał wykorzystać do tego głównodowodzącego armii francuskiej. Jednak gdy tylko sprawa dostała się do prasy oraz dowiedziano się o fatalnym stanie żołnierzy francuskich, porzucono ten pomysł. Mimo że Bazaine wciąż dysponował liczną armią, to jednak pozostawał bierny. Wreszcie dwudziestego dziewiątego października ogłoszono kapitulację. Nie zniszczono sztandarów, broni czy dział, a stutrzydziestotysięczna armia dostała się do niewoli. Od początku wojny Prusacy pojmali łącznie dwieście pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, dziesięć tysięcy oficerów, stu czterdziestu generałów i czterech marszałków. Jednakże władze republiki nie chciały zgodzić się na oddanie Alzacji i Lotaryngii oraz zapowiadały walkę do upadłego. Nowo stworzone siły w listopadzie odbiły Orlean. Mimo odniesionego sukcesu nie były one przygotowane do dalszych walk, a w ich szeregach panowała wielka niesubordynacja. Przykładem tego stanu były starcia z siłami, które przybywały spod Metzu. Pod Boulay-la-Ronde dziewięć tysięcy żołnierzy niemieckich powstrzymało sześćdziesięciotysięczną armię francuską, kładąc trupem osiem tysięcy nieprzyjaciół przy własnych stratach liczących ośmiuset pięćdziesięciu zabitych i rannych. Prusacy odnieśli kolejne zwycięstwo pod Logny, a czwartego grudnia ponownie zajęli Orlean. Niemieckie gazety podawały z zachwytem, że ich dwudziestoośmiotysięczna armia rozbiła osiemdziesięciosiedmiotysięczne siły francuskie. Tymczasowy rząd opuścił Tours, a operujące pozostałe armie nie były zdolne do przebicia się przez linie niemieckie, co więcej były spychane w głąb kraju. Paryżanie nie mogli liczyć na wojsko, które przybyłoby z odsieczą. W oblężonej stolicy panował ogromny głód, a siarczysty mróz potęgował ilość poległych. Stąd siły znajdujące się w mieście próbowały dokonywać wypadów. Jednakże czerwone spodnie, jakie nosili zawodowi żołnierze francuscy, z daleka zdradzały, z której strony nadejdzie atak. Bismarck, by zmusić rząd tymczasowy do zgodzenia się na jego warunki, rozkazał grabieże i palenie zdobywanych wsi, czy mordowanie wszystkich podejrzanych o sprzyjanie siłom francuskim oraz tych, którzy nie podporządkowywali się Prusakom. Gdy wreszcie przybyły ciężkie działa, rozpoczęto bombardowanie Paryża. osiemnastego stycznia w Wersalu zgromadzeni niemieccy książęta proklamowali jedność narodu niemieckiego pod rządami cesarza, którym obrano obecnego króla Prus Wilhelma pierwszego. Zjednoczenie Niemiec stało się faktem.
dziewiętnastego stycznia armia Paryża dokonała ostatniego nieudanego wypadu. Wkrótce też rozpoczęły się w stolicy rozruchy. Pozostałości z armii francuskiej zepchnęły Niemców z Dijon do Belfortu. Jednak nie zadano decydującego ataku, a niebawem niezdolna do dalszej walki armia przeszła przez granicę szwajcarską, by tam złożyć broń i zostać internowaną. dwudziestego szóstego stycznia podpisano trzytygodniowe zawieszenie broni, które w rzeczywistości kończyło wojnę. Rychło zorganizowano we Francji wybory, gdzie przytłaczającą większość zdobyło stronnictwo pokojowe. Podczas trwających negocjacji Prusacy byli nieugięci w swych żądaniach. W zamian za zaprzestanie dalszych walk otrzymali Alzację, część Lotaryngii, pięć miliardów franków odszkodowania i możliwość dokonania defilady na paryskich polach elizejskich. Formalnie traktat podpisano dziesiątego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku we Frankfurcie nad Menem. Wzrost potęgi niemieckiej zachwiał dotychczasową równowagą na Starym Kontynencie. Z czasem rząd w Berlinie uzyska przekonanie, że Francja za wszelką cenę będzie dążyć do zemsty za poniesione porażki, a część mocarstw europejskich ogarnie przeświadczenie, że cesarstwo niemieckie stało się zbyt groźnym przeciwnikiem. Przyczyni się to do wybuchu pierwszej wojny światowej.